Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Drodzy bracia, drogie siostry, śpieszę w tę wyjątkową paschalną noc, żeby złożyć wam życzenia pełne chwały i mocy Jezusa Zmartwychwstałego. Jest to noc pełna blasku. Chrystus Zmartwychwstały chce przyjść do każdego z nas i chce powiedzieć na nowo te słowa: pokój wam, nie bójcie się, to ja jestem. W tym okresie wielkanocnym mamy te szczególne trzy symbole, które nam towarzyszą przez pięćdziesiąt dni, aż do Pięćdziesiątnicy. Jest to figura Jezusa Zmartwychwstałego, zwycięski krzyż z czerwoną stułą i paschał zapalony. Figura Zmartwychwstałego niechaj nam przypomina o tym, że Chrystus przynosi pokój, że Chrystus mówi: pokój, nie bójcie się, to ja jestem. Więc życzę Tobie, żebyś porzucił wszelkie lęki, żebyś uczynił ten pierwszy krok, tak bardzo ważny w życiu. Zostawił to, co cię niepokoi, dręczy, męczy, a przyjął dar Chrystusowego pokoju. Ten rok duszpasterski przeżywamy w Kościele w Polsce pod hasłem Idźcie w pokoju Chrystusa. Może zacznijmy rzeczywiście chodzić w tym pokoju Chrystusa, tak jak to słyszymy, to wezwanie po każdej mszy świętej. Iść w pokoju Chrystusa. On ten pokój nam przynosi i chce, żebyśmy w tym pokoju chodzili, a pokój zaczyna się od nas, od naszych serc. Dlatego dobrze by było, żebyśmy przyjąwszy sakrament Eucharystii, wychodzili z Kościoła pełni pokoju, uspokojenia, że Chrystus zmartwychwstał. Ta tajemnica przenika mszę świętą, każdą Eucharystię, w której uczestniczymy. Więc pokój, symbol krzyża, zwycięski krzyż, czerwona stuła to ogłasza. Zwycięstwo jest po stronie Chrystusa. Więc kolejny krok, przyjmij ducha zwycięstwa Jezusowego. Przyjmij to zwycięstwo, które jest po stronie Jezusa i nie lękaj się niczego. Zostaw te słabości swoje gdzieś na boku, nie skupiaj się na tym, skupiaj się na mocy Jezusa, żeby te słabości twoje były ogarnięte przez Jego moc, żebyś był przekonany, że zwycięstwo jest także po Twojej stronie, jeżeli Jemu zawierzysz i będziesz chciał doświadczyć każdego dnia tej zwycięskiej mocy Jezusa. I zapalony paschał to trzeci symbol. Paschał, światło Chrystusa, jak śpiewaliśmy tej nocy paschalnej, ogłaszając radośnie, że ta światłość ogarnia wszelkie ciemności, śpiewając egzultet, orędzie wielkanocne. I niech tak będzie w Twoim życiu. Ten trzeci krok uczyń także w stronę światłości. Porzuć wszelkie ciemności i pamiętaj, że jest w Tobie światłość, chociaż wydaje Ci się, że ciemność Cię okrywa, że masz jakieś kryzysy, różne doświadczenia, to pamiętaj, że kiedy Chrystus jest w Tobie, jest światłość w Tobie. Chociaż te ciemności będą Ci się wydawać bardzo wielkie, to Chrystus jest po to, aby to zwyciężać. On jest światłością świata. On się objawia jako światłość ogarniająca Twoje ciemności. Więc przyjmij dar Chrystusowego pokoju, Chrystusowego zwycięstwa i Chrystusowej światłości. A wtedy będziesz prawdziwie, szczęśliwie Bożym dzieckiem. Wtedy będziesz prawdziwie uczniem Chrystusa zmartwychwstałego, który oddał za nas życie z miłości. Bożym dzieckiem. Wtedy będziesz prawdziwie uczniem Chrystusa zmartwychwstałego, który oddał za nas życie z miłości. Życzę Ci tej wielkiej, paschalnej radości, nie tylko w te dni, nie tylko w oktawę, bo oktawa też jest wyjątkowa, osiem dni jednego dnia, bo ten jeden dzień jest taki krótki, żeby dwadzieścia cztery godziny to wyrazić, więc Kościół daje oktawę. Tyle godzin mamy, osiem dni, a potem jeszcze cały okres wielkanocny, pięćdziesiąt dni, aż do Pięćdziesiątnicy. Trwajmy, bracia i siostry, w tej radości, żeby tej radości nikt nam nie zabrał. Nic i nikt nie zabrał nam tego, co daje nam Chrystus, bo On przychodzi z wielką mocą, On przychodzi, żeby też przemienić wszystko, żeby ten świat stanął do góry nogami, żeby mój świat się zmienił. To jest zwycięstwo Chrystusa, które ma się objawić w Tobie. I na koniec zawołajmy, niech to także będzie modlitwa wieńcząca te życzenia. Niech to będzie modlitwa tutaj przy Jezusie zmartwychwstałym, gdzie także jest obecny w tabernakulum jako żywy, prawdziwy Bóg.
Boże, Ty w dniu dzisiejszym przez Twojego Syna pokonałeś śmierć i otworzyłeś nam bramy życia wiecznego. Spraw, abyśmy obchodząc uroczystość zmartwychwstania Pańskiego, zostali odnowieni przez Ducha Świętego i mogli zmartwychwstać do nowego życia w światłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Jest to modlitwa, kolekta na ten dzisiejszy dzień zmartwychwstania. Tą modlitwę słyszymy dzisiaj w uroczystość zmartwychwstania na każdej mszy świętej. Więc niech tak się stanie w Twoim życiu. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was, niech stąpi na cały świat i pozostanie z nami na zawsze, bo Chrystus zmartwychwstał. Alleluja!